Cześć widzowie, w kolejnym odcinku, tym razem z Driving Empire. I widzowie, przepraszam, że mnie tak długo nie było na kanale z odcinkami, wybaczcie mi to. I co widzowie, przypominam o zostawieniu suba i lajka. No i co, i jak ktoś nie wie, to to jest gra Driving Empire. Tepniemy się na respawn. A dziś będziemy zarabiać pieniądze. O. Nowy Nissan. O. A dziś będziemy się głównie, no trochę ścigać na wyścigi na autostradzie, bo to są krótkie wyścigi, a, a te wyścigi, no sporo dają. Z czym się ścigamy? <clears throat> Czekajcie widzowie na chwilę, zrobię cięcie. Dobra widzowie, mamy już wyścig. Gaz. O ty! Ale mnie wziął. O ty! On ma lepsze auto. Ale mnie chłopak wziął. Chłopak mnie dobrze wziął. Dobrze mnie wziął. A to sporo dobrze. Bardzo dobrze mnie wziął. Ja już go nie miałem jak dogonić, bo ja jechałem ile? Czekaj, czekaj, czekaj. No, trzydzieści dwie sekundy, on jechał trzydzieści. Nie, ja jechałem trzydzieści dwie sekundy, a on jechał trzydzieści jeden sekund. No, czyli, czyli... I widzowie, jak klikniecie w wyścig jeszcze raz, to nie wiem, co się dzieje, ale nie widzicie chyba tego yy, pojazdu nowego. I dobra. No i teraz się ścigamy bo na, na luzaku. A, jest jeszcze jeden. Kiedyś mi to tak działało, że się sam ścigałem. No, on mnie nie go dogoni, bo on ma to początkowe auto. <clears throat> Dobra. piętnaście sekund. Gaz, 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 gaz. Więcej z niego nie wycisnę. Dobra, gaz. Gaz, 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 gaz. Nowy rekord. A czemu widzowie nic nie zarobiliśmy?
Czemu nic nie zarobiliśmy? Nie wiem. Nie wiem. Yy, garaże. Hu, hu, hu. Wyścigi w Zatoce Soli? Sofii chyba. Co to jest za wyścig? Miejsce pierwsze, dwadzieścia osiem ka. Tak. Wyścig w Zatoce Sofii. Wyścig w Zatoce Sofii. Y, Audi R S osiem versus najszybszy Nubl. Noob Spider. Spider. Dobra, dobra, dobra. No, nie będziemy używać nitro, żeby mnie z drogi nie wytrąciło. No, ale nie wiem, czy wygramy. <coughs> Nie wiem, czy wygramy, czy przegramy. No bo Audi też szybkie auto. No kto te... O ja! No przecież to Audi mnie prześcignie. Ja jestem na razie jako pierwszy, ale trzeba nadrabiać, bo mam trzydzieści dwa, a za chwilę mnie weźmie. A tu to nie jest jak tam, że tam to nie wyrobimy w zakręt i trudno. A tu są słabe hamulce jeszcze w Nublu. Wyjechałem pół kilometra dalej. Na razie jestem jeden. Na razie jestem jako pierwszy, ale no chciałbym zarobić dwadzieścia ko-, koła, bo widzowie, zbieram na auto za siedemset koła i widzowie, mam na razie sto siedemdziesiąt. sto siedemdziesiąt, a chcę kupić to auto za siedemset koła. Za chwilę wam widzowie pokażę. Dobra, dobra. Perfekt. O, tu. Tu nas ładnie obróciło. I tu już stuwa. Dobrze. Czemu tylko dziesięć koła? A ile jechaliśmy? Ile? sto trzynaście sekund. Aha. Czyli sto trzynaście jechaliśmy, widzowie. <coughs> Dobra. I teraz wejdziemy w sklep i pokażę wam tego to auto. Widzowie. Hmm.
To jeszcze niżej, jeszcze niżej. Nie, to już jest za milion. O, to widzowie. Usen Apollo czterysta siedemnaście jedzie. Już. Za siedemset. I widzowie, jak dotrwaliście do tego momentu, to jak wiecie, jakie auto jest w podobnej cenie za siedemset do osiemset tysięcy i jedzie szybciej, napiszcie mi to w komentarzu, bardzo chciałbym wiedzieć. I co widzowie, do następnego, na razie, cześć.